Raz, raz.
A wy robicie hałas! Bo to Trójmiejska! Dobra, panowie. Kamień, papier i nożyce. Trzy, cztery. Super.
Yo.
Zaczynasz, Yachu, a my robimy hałas! Dawaj, Yachu.
Yo, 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 yo. Dobra, dobra, ej, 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 yo, yo, yo. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, ej, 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 ej. Jak sobie wpadam, to kurwa jest stara. Jego dupeczka na mnie napalona jak flara. I tak się wjeżdża, rzucam takie rapy, to jest kwestia. A twoja panna lubi różne barwy. Chciała cię, dobra, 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 dobra. Twoja panienka lubi różne barwy. Chciała to ukryć, dlatego ciebie zdradziła z czarnym. I tak się wjeżdża, rzucam takie rapy, to jest konfedencja. Kiedy wpadam, jebać tą ciotę. Jego panienka się maluje gorzej niż Joker. Powiem na rymach, pozdrawiam kurwa pozora z Koszalina. I to jest proste, jak sobie tu wpadam, rzucam bragi i lecę na braga. Dobra, jak sobie tu wpadam, to jest rozkminka.
Pięć.
Ty się mnie boisz kurwa tak jak Bośniak Flinta.
Przejście, dawaj, Kryma.
Dobra, Kryma go skraca. Stanąłem tutaj, bo on śmierdzi bardziej niż raca. Dobra, jadę z rozkminę. Yachu, ty się kurwa nigdy nie umyłeś. Dobra, jadę szczerze. Ty kurwa frajerze, helikopterze, dobra. Weź mi ziom, wciśnij czwórkę, żeby wypierdalać stąd. Jadę na wokalach. Zrób mi na chuju Tarzana. Zrób mi na chuju Tarzana. Będzie robił. La, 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 la. Dobra, do piachu! Kurwa, do piachu cię poślę, ty Yachu! Jadę tu, pizdo! Gram na tobie jak na smyczką.
Pięć.
Jadę to strzeli. Gram na nim jak na wiolonczeli.
Dobra, to zmiana bitu, zmiana bitu jest, spokojnie.
Dobra, do...
Podoba wam się? To dawaj, Yachu, dawaj. Cztery po cztery przez dwie minuty.
Ej, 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 jak sobie wpadam, powiem na zwrotkach, bądźcie wyrozumiali, to był jego pierwszy orgazm. Ej, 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 nigdy się nie myłem, jak tu wpadam z tym rapem, ale właśnie wyprałem jakąś szmatę.
Dobra, wciskam na pętli, bądźcie wyrozumiali, wyrozumiali, orgazm jeszcze przed nim. <laughs> Dobra, jadę pało, ty jebiesz, ale to nie to samo.
Ble, ble, ja pocisnę zjeby, bądźcie wyrozumiali, nigdy jeszcze nie był u logopedy. Ej, dobra, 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 po co ci logopeda, z ciebie taka prostytutka, dykcja nie pomoże, jak masz chuja w ustach.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, ciszę cię gościu, bądźcie wyrozumiali, nie ma hormonów wzrostu. Jadę spontan! Yachu się do grupy dostał?
Dobra, skurwysynie, nie ma hormonów wzrostu, ale ty się kurwa tu poniżyłeś. Składam hasła, ja nie mam hormonów wzrostu, ty nie masz palca.
Dobra, zjadam frajera, żeby wejść... Z... Kurwa, jeszcze raz. Zjadam frajera, żeby się wywyższyć przez dla Cerbera, dobra. Jadę takie chujki, nie wiem, czy ktoś pamięta, był na bitwie dwu...
Dobra, ja powiem na wersach, ty nie zjadasz frajera, tylko ciebie zżarła presja. Powiem na scenie, ty pan nie powinieneś odebrać jedzenie.
Jadę z wersem, na niego wykłada ekspresję, dobra. Jadę na pętlach, kurwa, to moja ekspresja.
Ostatnim.
Dobra, powiem na rozkminach, długo nad tym myślałeś, czy oglądałeś walki Mila? Dobra, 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 jak sobie tu wpadam, jesteś pedałem. Ty masz taki brzuch na boisku, nigdy nie presowałeś.
Dobra, weź pięć ziomuś, wolę być gruby niż podobać się byle komu, dobra. Jadę ziomy, ten kretyn podoba się pozorowi.
Koniec!
Pozdro, Paweł!
Pozdrawiamy Pawła, bo to Trójmiejska! Bo to Trójmiejska! Elegancko, elegancko. Miśki, miśki moje drogie. Czy waszym zdaniem tą walkę powinien wygrać Kryma? Czy może Yachu? Okej, panowie, panowie, panowie. Znamy się nie od dziś. Trzy, cztery. I Yachu wygrywa tą walkę! Hałas!